Niewiele osób wie, że praca w kamieniołomach nie jest taka, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Gdy zachodzi słońce, a pracownicy udają się na spoczynek, kiedy bramy kamieniołomów zostają zamknięte, a w powietrzu słychać przeszywającą ciszę, wtedy możesz odkryć ich tajemnicę. Musisz tylko wiedzieć, gdzie jej szukać. Witaj w nieznanym życiu kamieniołomów. Epizod 5. Konserwacja. Dla maszyn takich jak te, konserwacja jest jak wizyta u lekarza. Regularne sprawdzanie stanu zdrowia, skany i testy pomagają wykryć potencjalne problemy, dzięki czemu można się nimi zająć, zanim staną się rzeczywistym problemem. Osłuchujemy serca, pobieramy próbki krwi i testujemy je. Sprawdzamy kości i stawy, poddajemy próbie mięśnie i odruchy. Ale co się stanie, jeśli nie będziemy robić regularnych przeglądów? Jeśli maszyny będą działać i pracować, a my nie zastanowimy się nad ich kondycją? Nowoczesne maszyny do wydobywania w kamieniołomach to cuda techniki, ale nie są niezniszczalne. Nawet najlepszy operator nie sprawi, że opony przestaną się zużywać, zęby przestaną się tępić, silniki dławić, a części ulegać awarii. Zbyt rzadka konserwacja sprawi, że ładowarka kołowa, koparka i wozidło w końcu przestaną pracować. Lecz każda chwila, którą zdrowa maszyna spędza w warsztacie, kosztuje nas utratę zdolności produkcyjnych. Musimy rozważyć koszty konserwacji, zaplanowany czas przestoju i ryzyko poważnej awarii maszyny, nieplanowany czas przestoju. Jego koszty różnią się w zależności od maszyny. Jeśli główna ładowarka ulegnie awarii, cały proces technologiczny jest zagrożony. Pojazdy transportowe nie mają materiału do przewiezienia i zaczynają ustawiać się w kolejce przed pozostałymi ładowarkami. Kruszarka pracuje pusta, puste są też przenośniki taśmowe. Wydobycie staje. Pojazdy transportowe zazwyczaj pracują w grupach po 4 lub więcej, więc jest mało prawdopodobne, by utrata jednej maszyny całkowicie zatrzymała produkcję. Kruszarki pracują bez materiału, a ładowarki na biegu jałowym spędzają tyle samo czasu, co w pracy. Marnują czas i pieniądze. I choć kamieniołom nadal pracuje, zmniejszył liczbę pracujących wozideł o 1/4, zmniejszając wydajność i zyski o tę samą wartość. W normalnych warunkach kruszarka rzadko pozostaje w bezruchu.
Lecz jeśli zachoruje, nie trzeba długo czekać na katastrofę. W pełni załadowane wozidła przyjeżdżają jedne po drugim, nie mając gdzie zrzucić materiału. Można zdecydować się na utworzenie tymczasowego buforu w pobliżu kruszarki, ale to zawsze jest rozwiązanie krótkoterminowe. Po pewnym czasie pojawia się nowa sterta gotowej do kruszenia skały i coraz więcej w pełni załadowanych wozideł. Nawet gdy kruszarka stanie na nogi, do przerobienia jest ogromna ilość materiału, przy czym ładowarki kołowe muszą spędzić czas z dala od ściany skalnej. Awaria ładowarki na placu składowym to chyba najmniej bolesny scenariusz. Prawie zawsze znajdzie się kilka innych maszyn, które wykonają pracę, a produkcja nieznacznie ucierpi. Prawdziwe ryzyko dotyczy reputacji kamieniołomu. Jeśli niedziałająca maszyna choćby trochę wydłuża czas oczekiwania klientów, tworzymy dodatkowy koszt, a kilkuminutowe opóźnienie przez kilka dni może wystarczyć, by klient przeszedł do konkurencji. Poważne awarie, usterki i wypadki przy pracy są wspólnie nazywane nieplanowanym przestojem. Alternatywą jest przestój planowany, czyli konserwacja. To naprawa, przebudowa lub wymiana części, zanim zdążą się zepsuć. Serwisy takie nie należą do najprostszych. Po pierwsze, każda minuta spędzona przez maszynę poza kamieniołomem to minuta straconej produkcji, więc konserwacja powinna być skoordynowana z planem produkcyjnym lub, jeśli to możliwe, odbywać się poza godzinami pracy. Po drugie, różne elementy, systemy i maszyny mają różną żywotność, zależną od swojej konstrukcji i obciążenia pracą. Zbyt częste serwisy to strata czasu i pieniędzy, za rzadkie ryzyko poważnej awarii i ogromnych strat. Aby znaleźć równowagę, musimy wiedzieć, jakie jest prawdopodobieństwo awarii każdej z części. Proces ten nazywamy monitorowaniem stanu. To program nazywany naprawa prewencyjna. Jego celem jest utrzymanie części i maszyn w ruchu tak długo, jak to możliwe i zminimalizowanie nieplanowanych przestojów. Najważniejsze w monitorowaniu stanu technicznego jest regularna kontrola i planowe pobieranie próbek oleju.
Operatorzy przeprowadzają codzienne inspekcje, sprawdzając wzrokowo poziom płynów, stan osprzętów łyżki, zużycie lub przebicie opon, uszkodzenia fizyczne czy wycieki oleju. Dźwięk, dotyk, a nawet zapach są bardzo ważne. Należy nasłuchiwać działania silników i ruchomych części, wyczuwać wibracje i zwracać uwagę na zapach dymu lub oleju. Ponadto okresowe kontrole szczegółowe, odpowiednik corocznego badania fizycznego, powinny być planowane co 250, 500, a nawet 1000 godzin. Należy wymieniać filtry i płyny, a także pobierać próbki oleju przekładniowego, hydraulicznego i silnikowego do testów. Planowe pobieranie próbek oleju to szeroko zakrojone badanie krwi maszyn, które identyfikuje ukryte problemy, zanim staną się one niebezpieczne. Nowoczesny sprzęt budowlany jest naszpikowany czujnikami. Maszyny monitorowane są przez cały czas, a silniki, skrzynie biegów, a nawet opony mogą wykryć, gdy coś jest nie tak i wysłać ostrzeżenie do operatora. Pierwsze problemy sygnalizuje lampka awarii. Jeśli operator nie zareaguje w odpowiednim czasie, włączy się głośny sygnał dźwiękowy. Jeśli usterka nie minie, do systemu monitorowania wysyłany jest kod usterki informujący o tym, że dana część ma określony problem i że operator nie wyłączył jeszcze maszyny. Wszystko to w ciągu kilku minut od wykrycia problemu. Z roku na rok takim oprogramowaniem objętych jest coraz więcej podzespołów. Wymaga to od użytkowników regularnych aktualizacji oprogramowania. Zarówno konserwacja, jak i naprawa wymagają specjalistycznej wiedzy, ludzi i wielu drogich urządzeń. Zakłady naprawcze, takie jak ten, mogą naprawić lub konserwować praktycznie wszystko, ale często koszty ich funkcjonowania są wysokie. Jeśli masz dostęp do warsztatu z narzędziami, suwnicę, myjkę oraz cały potrzebny personel i sprzęt, możesz poradzić sobie sam. Ale w rzeczywistości posiadanie tak bogatych zasobów w miejscu pracy nie zdarza się często. Nowoczesne maszyny wymagają wiedzy, biegłości w obsłudze oprogramowania i umiejętności programowania oraz wiedzy mechanicznej i certyfikatów spawalniczych. Szkolenie specjalistów jest kosztowne, czasochłonne i wymaga zewnętrznych ekspertów. Części, jeśli są kupowane i przechowywane na miejscu, zajmują przestrzeń, wymagają czasu, aby nimi zarządzać i znacznych nakładów finansowych.
Biorąc to wszystko pod uwagę, wiele kamieniołomów decyduje się na obsługę zewnętrzną. Zewnętrzni eksperci, zwykle dilerzy, zgadzają się zapewnić określony poziom obsługi technicznej, monitorowania stanu technicznego i napraw prewencyjnych dla jednej lub kilku maszyn. Takie usługi zewnętrzne są prowadzone za pomocą umowy serwisowej, która jasno określa koszty, terminy i świadczone usługi. Równie ważny jak serwis jest czas pracy maszyny. Od warunków pracy po umiejętności pracowników. Jest co najmniej kilkanaście różnych czynników, które wpływają na to, jak długo maszyna lub element może działać. Proste czynniki to umiejętności operatora, przygotowanie miejsca pracy, warunki dróg transportowych, jakość strzelania, wsparcie i zapasy w miejscu pracy, umiejętności technika specjalisty, oprzyrządowanie, kontrola zanieczyszczeń, plany konserwacji, plany wymiany części, planowanie produkcji i konserwacji oraz niedociążenie lub przeciążenie sprzętu. Staramy się, by wszystkie części i maszyny działały jak najdłużej. Każdy ma swoją rolę do odegrania, od operatora do sztygara. Procesy muszą być dobrze zorganizowane i określone. Wszystko musi do siebie pasować jak w zegarku. Istnieje 5 poziomów przeprowadzania naprawy. Zobaczmy to na przykładzie silnika. Naprawa poziomu pierwszego obejmuje wymianę filtrów i oleju oraz naoliwienie łożysk. Naprawa poziomu drugiego polega na naprawie lub wymianie większych lub bardziej złożonych elementów, takich jak tłoki. Na poziomie trzecim sprawy są bardziej kosztowne i czasochłonne. Może się okazać, że trzeba będzie rozebrać główne podzespoły i wymienić w nich części. Na poziomie czwartym naprawa jest już niemożliwa, a całe podzespoły są zastępowane wcześniej naprawionymi odpowiednikami regenerowanymi. Natomiast na poziomie piątym nie ma innej możliwości niż całkowita wymiana podzespołu na nowy odpowiednik. Tam, gdzie to możliwe, należy unikać napraw na poziomie trzecim, czwartym lub piątym. Można to osiągnąć w dużej mierze dzięki zapewnieniu, że naprawy na poziomie pierwszym i drugim zostaną podjęte tak szybko, jak to konieczne. Im wyższy poziom naprawy, tym wyższy jej koszt.
To najbardziej optymalne rozwiązanie. Ta maszyna dawała powody do niepokoju. Podniosła czerwony alarm i została wyłączona przez sztygara. Podczas kontroli wlotu powietrza odkryto pęknięty wąż. Część została wymieniona, a maszyna wróciła do pracy. Gdyby ta mała usterka nie została zauważona i naprawiona, sam silnik uległby awarii, być może trwałej, kosztującej ponad 50 razy więcej i sprawiającej, że maszyna byłaby wyłączona z pracy na znacznie dłuższy czas. Tu maszyna również podała kod błędu, podniosła czerwony alarm i została wyłączona przez sztygara. Natychmiastowa inspekcja wykazała nieszczelność pompy paliwowej. Również tu część została wymieniona, a maszyna wróciła do pracy. Usunięcie pierwotnej usterki, zanim uszkodzenie przeniosło się na silnik, pozwoliło uniknąć całkowitego zezłomowania silnika, które kosztowałoby 80 razy więcej i wyłączyłoby maszynę z pracy na długi czas. Regularna konserwacja i serwisowanie mogą zrobić więcej niż tylko utrzymać maszyny w ruchu. Mogą utrzymać rentowność całej operacji. Sekretem konserwacji jest naprawianie rzeczy, zanim się zepsują. Czytała Krystyna Czubówna.